Witajcie moi kochani, w tym filmiku pokażę Wam moje nowe charmsy i figurki, i kolczyki, i <laughs> będzie tego sporo. Z tym, że pierwsza część to będą zwierzęta, jakieś tam grzybki, a drugą częścią będzie jedzenie i różne zestawy jedzenia. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. I na koniec jeszcze Wam powiem parę rzeczy. A więc zaczynajmy. Może zacznę od grzybków. Pierwszym grzybkiem jest taki grzybek, który jest trzymadełkiem do karteczek. Starałam się, <laughs> bo mój ostatni charm update Wam się podobał, więc starałam się, żeby ten też Wam się spodobał, więc <laughs> zobaczymy. Sami ocenicie. Kolejne to tak, taka mała dynia i ona jest również takim domkiem. Chciałam też zrobić coś nowego, stąd yy, taka dynia. I będzie też parę nowości, zresztą robię nowe kwiatki. <laughs> Jeżeli oglądacie moje filmiki, to na pewno yy, to zauważycie. Następnie taki, taki domek mały. One są takie dosyć malutkie. Tym razem starałam się robić takie mniejsze, wcześniej robiłam duże. Ja im mniejszy, tym większy poziom trudności tak naprawdę, bo żeby zrobić takie maleńkie szczegóły, trzeba się napracować. Taki fioletowy domek. I robię też teraz takie okienka, <laughs> jeżeli to kogoś interesuje oczywiście. Myślę, że są dużo ładniejsze niż takie jakieś drewniane. Bardziej takie um, pracochłonne. Następnie taki żółty. Myślę, że są całkiem urocze te grzybki i podobają się bardzo moim znajomym. Następnie jest taki domek, to już nie jest grzybek, to jest domek. Taki niebieski, niebiesko-biały, z różami. Oj, przepraszam. Następnie jest taki, to już jest taki, taka figurka, bo jego, oj, tutaj mu się coś przygięło, o teraz. E, te elementy zrobiłam z zwykłego drucika i takie, <laughs> można powiedzieć, ozdobne elementy, to nie są żadne praktyczne. E, I tutaj są takie jakby płatki kwiatków zamiast daszków i schodki, kwiat, kwiaty i pąki kwiatów. I tak to się prezentuje. To ja <laughs> tak zmieszałam te zielone modeliny i od spodu to wygląda trochę nieciekawie, ale z góry, z góry dużo ładniej. Um, następnie mam takiego, taką scenkę, kilka grzybków.
Tutaj są takie niebieskie kwiatuszki i ogólnie jest bardzo kolorowa. Następnie mam takiego małego grzybka. Taki trochę dziwny, niepodobny do moich grzybków. Chciałam też zrobić coś innego. Następnie mam jeszcze takiego naprawdę malutkie, taką scenkę z kilkoma grzybkami. I jest ona taka bardziej w kolorze zielonym. No jak widzieliście, już było fioletowe, było żółte. I teraz mam takiego grzybka. <laughs> To jest taki śmieszny grzybek, no nie wyszedł mi za bardzo. Ale stwierdziłam, że zrobię coś innego. I ma on tutaj taką buźkę z oczkami. No taki zabawny dosyć. Ten kapelusik ma taki powykręcany. No, ciekawa jestem, czy wam się spodoba. E, jeszcze mam takiego grzybka. Taki zwykły e, różowy grzybek. Różowy daszek ma, przepraszam. Drzwiczki i okno jest czerwone. Czy ja mam jeszcze jakiegoś grzybka? Jeszcze mam. Mam tutaj takie kolczyki, grzybki z różową, e, brokatową fimo. No i tu mają różyczki. E, następnie mam takie kolczyki. O, tu mi się coś przypamiętało. E, muchomory. Już w poprzednim Charm Update'cie miałam te muchomory. Teraz zrobiłam kolejne, tylko dużo mniejsze. Mam jeszcze, tak, mam jeszcze kilka kwiatków, więc to jest taki e, narcyz, tym że no, nie podoba mi się. Nie wygląda jak narcyz. Mam takie maki, które wyszły dużo lepiej według mnie. I to będą kolczyki. E, mam jeszcze takie stokrotki. Dwie, tylko tutaj coś, o właśnie, drucik się przesunął. I tu po prostu będą kolczyki, tylko jak je um, zainstaluję. <laughs> Coś nie chcę współpracować. Tak one wyglądają. Mam tutaj jeszcze takie kolczyki um, borowiki. No, starałam się o dosyć realistyczność, aczkolwiek nie wyszło za bardzo. Mam tutaj jeszcze jedną kurkę. Jeśli ktoś lubi zbierać grzyby, to <laughs> na pewno wie, o czym e, mówię. E, jeszcze gdzieś mam... No mam jeszcze pieczarkę, ale druga gdzieś mi... O, jest. Zaginęła. Są dwie pieczarki jeszcze. Jako kolczyki.
Tak wyglądają. Teraz przejdę do zwierząt. Mam ich parę. Pierwszą rzeczą jest taka sowa zielona. E, widziałam ją u Vanilla e, Lama Art, o ile dobrze to wypowiadam. Z tym, że ona miała dużo, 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 dużo ładniejszą i e, trochę innej formie. Ja nie lubię z reguły e, odwzorowywać, więc zrobiłam ją, no nie jest za bardzo podobna do niej. Ale od niej się zainspirowałam tą sową i wyszło właśnie tak. Jest taka miętowa cała. I tutaj ma ym, wasabi bodajże kolor wokół oczu. Y, następnie jest taka panda, głowa pandy. Ym, tutaj starałam się o realistyczność. No jak wyszło, tak wyszło, <laughs> jak zawsze. Aczkolwiek myślę, że jest bardzo urocza. Podobnych do tej pandy mam jeszcze dwa zwierzątka. List oczywiście. Tak wygląda. Też go pocieniowałam trochę i poteksturowałam trochę inny sposób. I ostatnim zwierzę, zwierzątkiem, którym starałam się o realistyczność, jest szopracz. Um, tak wygląda, jest on naszyjnikiem. Bardzo się spodobał mojej rodzinie. Bo myślę, że wyszedł naprawdę słodko. Jest taki słodki. I, i naprawdę taki, był bardzo prosty ogólnie do zrobienia i mm, to się wydaje, że to jest takie trudne, ale to wcale nie jest takie trudne i jeżeli się przemogę, to zrobię <laughs> dla Was tutorial. Aczkolwiek trochę długo go robiłam, bo ja zawsze jak już nad czymś takim usiądę, to, to przynajmniej dwie godziny robię. Yy, jeszcze mam taką śmieszną pandę z babeczką. Ona też była bardzo prosta, ale to akurat możecie się domyślić. I jeszcze takiego misia Rilakumę. No, wyostrzyło. Z makaronikiem takim fioletowym. Taki słodki misio mały. I kolejną rzeczą jest laleczka. Jest to Merida Waleczna w takiej trochę, takiej dużo prostszej wersji. Tutaj są mikrokuleczki. Zrobiłam ją jako taką figurkę. Trochę się nad nią napracowałam i zdenerwowałam i o, działo się <laughs> przy pracy z nią, ale efekt myślę, że jest dosyć zadowalający. Aczkolwiek buźki mi nie wychodzą i są takie, takie sobie.
Um, I ostatnio już, a nie, jeszcze mam dwie rzeczy. Mam jeszcze takiego misia. On jest taki śmieszny, dlatego że <laughs> stwierdziłam, że zrobię coś nowego z grzybkami, domkami. E, I wymyśliłam, że y, zrobię misia Rilakkuma w takiej czapeczce z grzybka <laughs> domka. I wygląda on bardzo zabawnie, bo ma grzybka na głowie i taką różę. Nie wiem, jakoś mi się śmiać chce, kiedy na niego patrzę. I ostatnią rzeczą jest taki duży smok. No, napracowałam się nad nim, nie powiem. Trzyma on tutaj ogonem taką szklaną kulkę, taką przeźroczystą z... Mam przecięcie. Z, z takim zielonym wzorem w środku. Jest on taki błyszczący i ma tęczowe elementy typu skrzydła na ogonie, ma tęczowe kulki tutaj na głowie, uszy i szyję. I no, nad nim się naprawdę napracowałam, bo był no, dosyć duży i elementów ma bardzo dużo. I mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo mi się <laughs> spodobało robienie smoków. No, są naprawdę bardzo urocze i takie um, efektowne. No to jest moja ostatnia rzecz i chciałam Wam jeszcze powiedzieć, czy jeśli byście chcieli, um, na przykład, żebym zrobiła jakiś um, filmik z moimi wszystkimi wyrobami, um, bo jest ich naprawdę strasznie dużo, albo z organizerami, albo z narzędziami, to piszcie mi w komentarzach, bo jakoś nie mogę się za to zabrać, a gdyby mnie ktoś tak popchnął, to by było łatwiej. Więc um, no to nic, już kończę gadać. <laughs> No to pa!